Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Aron BlooTV, a to jest kolejny odcinek naszych recenzji LEGO. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam zestaw numer 75079 z serii LEGO Star Wars, czyli i ten Shadow Troopers Battle Pack. Jest to nowy zestaw właśnie z marca chyba, czy tam nie wiem, już ogólnie już jest w sprzedaży. W zestawie są cztery figurki, dwóch Shadow Trooperów i dwóch Shadow Guardów. I to jest naprawdę jeden z najlepszych zestawów w tym roku. Tutaj mamy figurkę Shadow Troopera. Różni się on różni się bardzo od tej wersji starej z chyba 2005 czy tam 6. Bo tamten był cały czarny, a ten jest taki szary. Ma naprawdę fajny design, bardzo mi się podoba. W ogóle wygląd tych wszystkich, wygląd całego tego zestawu jest jakby wzorowany na grze Star Wars The Force Unleashed, tak mi się wydaje, bo tylko w tej grze występowały te wszystkie klony. I główka jest, prawda, tradycyjna, taka jak zawsze. W ogóle te zestawy nowe Battle Packi na 2015 rok są fajne, dlatego, bo możecie dostać bardzo dużo różnych klonów i figurek. Na przykład możecie sobie kupić dwa razy taki Battle Pack szturmowców, to już macie 8 szturmowców, a to jest naprawdę już niezła armia. Kolejną figurką jest Shadow Guard. I design tego jest taki w sumie taki sam jak Royal Guard, taki czerwony strażnik, tylko że ten jest cały czarny i ma czerwoną główkę. Całą czerwoną głowę bez żadnych nadruków. No i pelerynka jest, prawda, tradycyjna. Tradycyjna taka sztywna pelerynka. Lego już w tych nowych zestawach na marzec, na przykład z DC Super Heroes, wprowadziło takie materiałowe pelerynki, które już są takie bardzo miękkie, nie są już takie sztywne. No i on ma taką jakby, można powiedzieć, taką pikę, można, no coś takiego z kawałkiem miecza świetlnego i ona tak wygląda. I takich mamy w zestawie dwóch. I główną taką częścią zestawu jest cały ten taki desantowiec, znaczy ten statek. Tak on wygląda. Możecie tutaj włożyć tych dwóch Shadow Trooperów. Te części są ruchome.
I tutaj mamy dwa po obu stronach takie strzelające blastery. One są ich. Po prostu można je tutaj włożyć, żeby ładniej wyglądało i żeby mogli prowadzić ten pojazd. I to też się rusza. No i tak wygląda od spodu. Są jeszcze tutaj dwie takie szare rakietki, które tradycyjnie wystrzeliwujemy w ten sposób. Plus jeszcze mamy dość dużo pocisków do tych blasterów zapasowych, gdyby się zgubiły. No i to by było na tyle. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i pozdrawiam wszystkich moich widzów bardzo serdecznie. Aron BlooTV, hej!